I mówią, że nie dba się o nasze lasy, o nasz Schönbrunn. Proszę, wody jest za mało z nieba, to podlewamy tutaj lasek, żeby nie wysychały małe, drobne roślinki i krzaczki. Też są suche badylki. Ale dobrze, że chociaż to robią, że się tym zajmują. To jest jedna strona, tu jest druga strona. Tam idzie w las. Nie wiem, czy teraz działa. No i tak jest wę-, wężyk biały, gruby. A wodę ciągną z tego stawiku przy glorietach. I taki ten basenik jest. Wie-, więcej jest takich miejsc, gdzie wężami właśnie wodę doprowadzają. O, więcej zrobili już. Byłam tu wczoraj czy przedwczoraj? No to nie było tak dużo. Były dwa miejsca tylko. A teraz proszę bardzo. Nie widać, ale słychać, jak są drzewa podlewane. Bardzo dobrze. Trzeba dbać o zieleń. Szkoda tylko, że tak późno. Bo to są wysuszone, proszę bardzo. Wyschłe, uschłe, biedne. Ja podejrzewam, że to tak specjalnie zostało zrobione. Eksperymenty robią wszędzie. Wszędzie. Na drzewach, na midziach, na rybach, na wodach. Przez kilka dni w zeszłym tygodniu u mnie z kranu, tam gdzie jest ciepła woda, śmierdziało tak chlorem. Zaczęłam wąchać wszędzie, mówię, co się dzieje. Zaczęłam wodę wąchać, no i z wody. Woda była tak schlorowana, że śmierdziało jak, jak ciepło leciała. Zimna nie.
Ale jak się podgrzała. Dobrze, że mam, że jak wodę tą zimną biorę, to mam taki filtr, filtruję, gotuję dwa, dwa, trzy razy, a dopiero używam. Głównie do kawy. No. Pokażę tam dalej, skąd czerpią wodę. No to na razie. Do zobaczenia.